Lekko stronniczy za chwilę się rozpocznie. Ja chciałbym Państwa bardzo serdecznie przywitać i powiedzieć, że ja się nazywam Włodek Markowicz. To jest pan Karol Paciorek.
Witam.
A jeśli chcecie więcej Karola Paciorka i Włodka Markowicza, zajrzyjcie na karol i włodek kropka p l.
Więcej ich? Więcej ich jeszcze w ciągu dnia? Więcej ich? A, czuję tutaj plan. Zaraz napiszę o tym na YouTubie. A potem opiszę wszystko na moim blogu. Zatytułuję to skandal.
Napisz to, co my mówimy w formie tekstowej, żeby inni, którzy nie mają głośników, żeby mogli widzieć, co było.
Dobrze, a jak to się będzie klikać dobrze? Jak opiszesz skandal, czy bardziej jako zbrodnia?
Zbrodnia.
Zbrodnia, dobrze.
Skandaliczna zbrodnia.
Witamy bardzo serdecznie, jest piątek, jak ja się cieszę!
Bo każdy wie, że piątek to weekendu początek. Ja nie rozumiem, jak kogokolwiek może śmieszyć lekko stronniczy. Um, Ikea. Cena w sklepie dużo wyższa niż w internecie?
No dokładnie, Ikea.
Zbrodnia?
Jak się teraz wytłumaczysz?
Skandal?
Co to jest?
Kłamstwo. Co to jest?
To? To? To?
A ile to kosztowało?
Dokładnie. Otóż pewna pani przed świętami sprawdziła sobie na stronie Ikei, ile będą kosztować różne rzeczy. Na przykład wstążka, tam było dwa złote. Pojechała do Ikei, a w Ikei ciężko jest sprawdzić cenę, cenę, bo te wszystkie produkty są porozrzucane.
Tak.
I co się okazało?
Tak. Co się okazało?
Że drożej jest w rzeczywistości, na przykład o złotówkę albo o dwa złote.
O.
I co? I możecie się śmiać, he, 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 że dwa złote to niedużo. Tak, mówią to ci, którym rodzice kupują. Aha, jasne. A okazało się, że to jest bardzo dużo tak naprawdę.
No. No ale to wiesz, dwa złote na jednej wstążce, pomyśl, ile ludzi kupuje te wstążki.
Dokładnie. Ile ludzi kupuje wstążki, a jak masz na przykład później dwadzieścia złotych na krześle, albo na jakiejś kanapie, albo na szafce masz więcej.
Dokładnie. Dokładnie.
I okazało się, bo ona później zadzwoniła do biura obsługi klienta.
No? Zadzwoniła?
Tak!
No i co powiedziała?
Halo.
Halo!
Dzień dobry, czy to jest biuro obsługi klienta?
Halo, gazownia!
Ikei? Dzwonię ze skargą.
Magnum Svensson, Ikea, halo.
Dzwonię ze skargą. Ja się chciałam zapytać,
Tak somykę, chwinkę.
dlaczego na stronie jest inna cena niż w sklepie?
Halo, Ikea?
Wciśnij jeden.
Pani mówi. Ja odłożę słuchawkę. Pani zadzwoniła i powiedziała, o co kaman, i oni się usprawiedliwiają tym, że Ikea, podając ceny na stronie internetowej, ubezpiecza się tym, że te ceny mogą ulec zmianie. Te ceny mogą ulec zmianie i my nie gwarantujemy żadnych cen, to jest tylko taka poglądowa. Więc załóżmy, my nie widzimy większego problemu, jeśli cena sofy jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, a przyjdzie pani, to jest tysiąc czterysta. My nie widzimy większego problemu w tym, bo cena może, ule- może ulec zmianie.
Może ulec zmianie. I o co chodziło? Pani powiedziała, bo ona była sprytna. I ona powiedziała, dobrze, to w takim razie proszę mi powiedzieć, w którym fizycznym sklepie jest taka cena jak podana na tej stronie? I nie, nie umieli udzielić odpowiedzi na to pytanie.
Potrafili.
Nie, nie potrafili.
I nie dlatego, że nie znali polskiego.
Nie, <laughs> nie dlatego. Ale dlatego, że ona i my możemy się teraz domyślać i wszyscy już możemy się domyślać, daje inne ceny na stronie, żeby nas zachęcić, jak takim boczkiem.
<laughs> Że Ikea.
Tak.
Czujesz? Kochanie, popatrz, jakie duże przeceny, jak tanio wszystko można kupić.
Jak ten.
Jedziesz, a tam się okazuje, że wcale nie jest tak tanio. Wiecie, bo cała kontrowersja polega na tym, że to może i nie są duże kwoty. Może oni na przykład robią te y, machloje z cenami. Machloje. I nie robią może tego na dużych rzeczach, na przykład takich jak sofa czy szafka, czy cokolwiek takiego za kilkaset złotych, ale robią tylko na małych.
Mhm.
Ale za to pomyślcie, ile ludzi to kupuje.
Myślisz... A myślisz, że robią to świadomie?
No, nie.
Nieświadomie.
System nam coś zmienia.
Nawala!
I hot dogi po zecie. Dalej są to hot dogi po złotówce są? Dawno nie byłem w Ikei.
Są, są. Właśnie zamiast tego boczku oni tą parówką ci tak... A wiesz, z czego są parówki?
Przemetrościankę.
Z przemielonych wszystkich produktów w tygodniu.
Na przykład, o, ta sofa! Ktoś ją obił. Dobrze, będą nowe hot dogi.
No nie.
Sven! Wkładają tą sofę, ta przemielarka przemiela tą sofę.
I zamienia w parówki.
Dodają y, aromat identyczny z naturalnym, mięsny.
Okej. I trochę orzechów arachidowych.
Tego sofy. I trochę <laughs> tak, bo może zawierać śladowe ilości.
piętnastego lutego przeleci asteroida koło Ziemi. Jeszcze blisko nie było nigdy aż tak. dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów od Ziemi i to jest zero przecinek zero siedem odległości.
Odległości Ziemi od Księżyca, a bądź też Księżyca od Ziemi. dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów to daleko, to luzik.
To ja mam, do, do, ja mam od domu do szkoły kilometr i już mi się wydaje, że to jest daleko.
O.
A to jest dwadzieścia siedem tysięcy takich jednostek.
Dokładnie.
No tak, ale szkody, jakie mogłaby wyrządzić, są niewyobrażalne.
Bo ona mogłaby spaść i gdyby spadła na pustynię, to luz. Właśnie, właśnie, właśnie.
No, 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 no.
Niech mi ktoś odpowie, ktoś, kto się zna.
Ja się znam.
Bo zawsze... Może ktoś, kto się troszkę bardziej zna.
Jaka kategoria?
Bo zawsze się pokazywało, że jak uderzy asteroida o Ziemię, to się robi taka gibitna fala uderzeniowa i ona leci po całej Ziemi, ona zasłania tą Ziemię. Kojarzysz? Zawsze tak.
Na filmach.
No. A tutaj jest napisane, że gdyby ta asteroida uderzyła na przykład w pustynię, to li, luz, git. A jakby uderzyła w miasto, to straty by były duże, no to jest oczywiste, bo uderzyłoby, uderzyłoby w miasto.
Bo, bo ona jest malutka. <clears throat> Zniszczyłaby obszar o średnicy co najmniej półtora kilometra. To, co ty widzisz, to, to ty widzisz glob i oni ci tam pokazują, że to jest taka asteroida.
No. No. No ale zawsze tak pokazywali i wiecie, o czym mówię, że jak uderzy asteroida, to się zrobi taki wielki grzyb i zasłoni całą Ziemię.
Okej. No i wtedy dinozaury wymierają, czy robi się zimno.
Dokładnie. To czemu temu... Tak. Dokładnie, no dokładnie. To czemu tutaj pokazują coś zupełnie innego? A można wykupować miejsca, żeby obserwować takie uderzenie?
Nie. <laughs> Pokaż.
Jak ostatni wormsik, jak spada, to on robi... Jak nie, jak nie trafia i ma już koniec życia, to ma, ma taki ten...
No.
Tak.
Czemu już się nie gra w Worms?
Tylko Scorched Earth.
E, tylko Liero.
Uuu. To jedna z tych gier, w której nikt nie grał, tylko ty?
Ci, co wiedzą, to wiedzą. Nie wiem.
O Boże, ci co wiedzą, to wiedzą.
Eee, wpisz jeszcze w Google.
Ty faktycznie lubisz takie rzeczy, Blackberry, Liero.
<laughs> Blackberry Liero.
Jedna półka, nikt tego nie kupuje.
To było za darmo.
No widzisz, a za Blackberry trzeba płacić jeszcze.
Już? Uspokoisz się? Ale jeśli asteroida uderzyłaby w obszar zabudowany, no to pomyśl.
To tam nie mogłoby jechać więcej niż pięćdziesiąt na godzinę.
Fotoradar strzeliłby jej fotkę.
Suchar, nie?
Trochę suchar z tym pięćdziesiąt sześćdziesiąt.
Facebook powoduje depresję. Mówi się o tym tak często, że aż za często. U jednej trzeciej badanych Facebook wywołuje negatywne skojarzenia i emocje, frustrację, złość, spadek zadowolenia z własnego życia.
No właśnie, a to jest standardowe, jeśli idzie o porównanie swojego własnego życia z życiem innych ludzi.
Właśnie skąd to się bierze?
No.
Najsilniejszą zawiść okazało się wzbudzać...
Zdjęcia z wakacji. Wydaje mi się, że w takim kraju jak Polska, który jest krajem, w którym na wakacje niezbyt wiele osób sobie może pozwolić, a jeżeli to są jakieś takie wakacje, to z reguły, prawda, Zakopane i Międzyzdroje.
Mhm. Okej. No, no nie... Nie no, spoko, ja rozumiem, no okej, w porządku, ale dlaczego nie możesz się cieszyć szczęściem innych? Włodeczku, ja!
Jak? No nie, no nie, no czekaj, no przecież to nie myślisz w ogóle jak Polak. Widziałeś tego Ryśka? Jak on z tą swoją Zośką pojechał? Wiesz, on mi mówił, że na jakieś mala, maladiwy, malediwy, maladi, maladiwy, gdzie to kurwa w ogóle jest?
Maladiwy. Maladiwy.
Ja widziałem, wrzucali zdjęcia, kurwa, jakieś palmy, słonie.
Gdzieś w Indiach.
Nakradł, widziałem jak wynosił węgiel ze składu i ropę tankował z beczki.
Ja się, ja się z tobą zgadzam, Roman.
Nakradł i pojechał. Wiesz, gdzie mi to pokazał? Synek mi to pokazał w tym, w internecie, to, to miał wszystko, bo oni opie, oni wrzucają nawet fotki. Te zdjęcia wrzucają w internet, tak się chwalą. W ogóle mi się to nie podoba.
W ogóle on...
Mala, mala, gdzie to jest? W ogóle i po, po co to, i co tam jest na tych Malediwach?
Ja mam...
Oni tam, mówię ci, to jest wszystko, to wszystko to jest mafia.
Tam nic nie ma.
Mafia.
Lepiej tu. Na drugim miejscu plasowały się kontakty społeczne. Na przykład ten, kto ma więcej kontaktów, ten jest fajniejszy. I to wzbudzało u mnie zawiść, zazdrość i niechęć do niego.
Mhm. Aha, okej, okej.
I też ile osób złożyło u ciebie życzenia urodzinowe na fejsie, a ile u innych.
Mhm.
Jeśli u innych więcej, to ty się czujesz źle.
Naprawdę?
U mnie tylko cztery osoby, a u niego pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Nie przeceniajcie, nie przeceniajcie wagi Facebooka.
Nie przeceniajcie. A doceniajcie wagę prawdziwego życia.
Dokładnie, dlatego ponieważ jest weekend, umacniajmy kontakty w realu. Spokojnie, porozmawiajcie. Zobaczcie, że ten świat nie jest taki, jak Facebook go pokazuje. Niech prawdziwa miłość otoczy nas wszystkich ciepłełkiem i kocykiem takim miłym, który będzie nas smyrał tu i tam.
Ja się zgadzam z tobą. Ja się w pełni z tobą zgadzam.
Dokładnie. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie i inne przysłowia. A wy już od dziś, tak jak Włodek Markowicz, jesteście
Lekko!
stronniczy.